Siemanko mordki, słuchajcie, dzisiaj lecimy pokopać. Jak widzicie, pogoda jest tragiczna. Deszcz pada. Nie bardzo, ale tak jak powiedziałem, filmy będą się pojawiać co wtorek, czwartek, więc lecimy kopać. Nawet fryzury dzisiaj nie zrobiłem. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, trzymajcie się, widzimy się przy pierwszych strzałach. Piona. Taka dziura, słuchajcie, ładnie się zaświeciło. Praktycznie kawałek podchodziło na złotko, no ale jest tu kawałek jakiejś blachy. Co, szukamy dalej. No i tak, taka dziura, łuseczka. Jestem tu na tych terenach, gdzie wam pokazywałem ostatnio. I co, szukamy dalej. Pierwszy fancik jest, lecimy dalej. I tak, kochani, taka stara droga, ławeczki i piękny widoczek, słuchajcie. Lecimy dalej, kierujemy się dokładnie tutaj w głąb lasu i zobaczymy, co tam nam pokaże ziemia. Mam nadzieję, że coś będzie. A jak na razie widzicie, mgła, pogoda nie dopisuje, ale nie ma źle. Dobra, lecimy dalej i widzimy się przy kolejnym strzale. Kolejny fancik, zobaczcie, zamek, ktoś stracił zameczek. Co? Szukamy dalej, lecimy. Jestem teraz w lesie. Ten kawałek chcę przejść i wracam na pola. Zobaczymy, co tam tutaj znaczy się będzie. No co, latamy dalej i tyle. No niestety. Myślałem, że monetka. Lecimy dalej. Jakiś kawałek, słuchajcie, blachy. Tu są jakieś na tym zdobienia. Ledwo widać. Potem to spróbuję bardziej obczyścić. I co, szukamy dalej. Zobaczcie, kochani. Takie drzewo, a zaraz koło tego drzewa jakaś wojskowa klamereczka. Słuchajcie, tak mi się wydaje. Potem ją bardziej obczyszczę, na podsumowanie wam pokażę. No ale już jakiś lepszy fancik wleciał. Jestem zadowolony, więc można szukać dalej. Bo jak na razie trochę złomu powpadało, nic poza tym, ale teraz jest jakiś jeden z ciekawszych takich fancików.
No i super. Ja tutaj się jeszcze pokręcę dookoła tego drzewa. Zobaczymy, co tu jeszcze nam wyleci. Mam nadzieję, że coś fajnego będzie. Dobra, szukamy dalej i widzimy się przy kolejnym fancie. Niedaleko tej klamerki, słuchajcie, taki rulonik zawinięty. Możliwe, że jakaś sztuka okopowa, bo oni tam robili różne rzeczy. Możliwe, że coś w tym jest. Potem na podsumowanie otworzymy, zobaczymy. A ja tu jeszcze się szwendram koło tych drzew, bo jakieś sygnały są, jedne mniejsze, drugie większe, zawsze coś wyjdzie. No ale teraz troszkę złomu znowu wyleciało, słuchajcie. No chcę tu jeszcze pochodzić, bo ta klamerka wpadła. Jakiś żołnierz sobie tu na chwilę przykucnął, no i niestety została po nim tylko klamra. Dobra, ja szukam dalej, jak coś będzie, od razu wam pokazuję. Lecimy. Coś na pewno od czegoś. No i dość głęboko było. Dobra, szukamy dalej. Lecimy w tamtym kierunku. Tak, kochani, taka dziura, słuchajcie, jest monetka. Zaraz ją obczyszczę, bo widzę na tej monetce swastykę. Zobaczymy, co to jest za monetka. Wyciągam wodę, czyszczę i wam pokazuję. Tak, kochani, troszkę bardziej mi się udało obczyścić. Teraz widać, że tu Adolfy były. 1940 rok. Szukamy dalej, bo może będzie więcej takich monetek. No ale jak na razie powiedziałem, super, że taki strzał. Monetka najbardziej cieszy, a tym bardziej taka monetka. Lecimy dalej. No i tak, przyjaciele, słuchajcie, to jest 10 czegoś. Jak widzicie, tu w tym miejscu jest swastyka, jest to jakaś monetka. Chyba fening, nie wiem dokładnie. No ale mamy ładną monetkę. Super, słuchajcie, szukam tu dalej. Ogólnie wszedłem na taką górkę. Jest tu taka droga, jak widzicie. Tutaj właśnie się kierowałem na górę. No i wyskoczyła monetka. Dobra, szukamy dalej. No już dzień udany. Można jeszcze troszkę pochodzić. Zobaczymy, co jeszcze wpadnie. Widzimy się przy kolejnych strzałach. Tak, kochani, na takim tym wyskoczyła mi taka krągłość. Jeszcze dokładnie nie wiem, co to jest. Zaraz to obczyszczę i włączę wam kamerę i pokażę, co tym razem wpadło.
Więc tak, przyjaciele, słuchajcie, jest to medalik. Jest tutaj, widzicie, ułamany. Nie wiem, co dokładnie jest na tym medaliku, bo ciężko zobaczyć. Tutaj jest jakaś figurka. I na pewno jest dość stary, bo jest bardzo, słuchajcie, jest gruby. Nie jest to sreberko, ale jest to naprawdę stara jakaś rzecz. I to znaleziono zaraz koło tej monetki, obok tej monetki. Super, powiem wam szczerze, że jestem super zadowolony. Jakieś fajne fanciki powlatywały. No i co, jak widzicie, tu jest ułamane z tej strony. Jest to jakiś 100% medalik. Jest tutaj, widzicie, jakieś zdobienie jest. Super, super strzał. Dobra, ja szukam dalej. Jak coś będzie, od razu wam włączam i pokazuję. No i niedaleko tej monetki i tego medalika wyskoczyło coś takiego, słuchajcie. W ogóle jest to miejsce, w którym przychodził front. Już kiedyś na odcinku mówiłem, przypnę wam te filmy, sobie możecie obejrzeć. Tutaj tymi drogami francuskie wojska niemieckie przychodził właśnie front. Również znalazłem fajną monetkę. Mało nie dostałem wtedy zawału. Była to monetka, słuchajcie, francuska z 1940 roku. Wielka moneta, gruba, cała ze złota, no ale niestety nie było to złoto. <laughs> Ale serce mocniej zabiło, jakby nie patrzeć. Coś tutaj wychodzi, zobaczcie, tutaj klamra wojskowa. I to jest w jednym, słuchajcie, to jest w jednym tutaj obrębie, gdzie wyszła ta monetka, ta klamra, teraz wyszedł ten medalik. No super, fajnie, lecimy dalej, zobaczymy, co tu jeszcze nam pokaże ziemia. Jak na razie jakieś fanciki powpadały. A zobaczcie, cały czas jestem w tych miejscach, nawet nie doszedłem tam na górę. Chcę tutaj, tam jest taki kawałek jakby takiej polanki, chcę tam przejść. Zobaczymy, co tam nam wyskoczy. Jak na razie skupiam się tutaj na tym terenie, bo jak widzicie, wyskoczyła ta właśnie monetka. Inne tam rzeczy, lecimy dalej. Zobaczymy, co jeszcze będzie. No i tak, kochani, pomału kończę poszukiwania. Jak widzicie, masa jakiegoś złomu. Na początku myślałem, że to jest może z jakiegoś noża, ale chyba mi się nie wydaje, nie? Jakieś tam kółko, słuchajcie. Zamek błyskawiczny. Masa śmieci. Z lepszych fancików mamy tą klamrę. Słuchajcie, tą zawieszkę, wisiorek. Jest to na 100% wisiorek, bo już sprawdzałem. No i monetka. 1940 rok. Tak mi się wydaje. Teraz jeszcze ją raz sprawdzę. Ciężko, ciężko wyostrzyć.
Tak, 1940 ze swastyką. Jest to 10 czegoś. No ale jest fajna monetka. No jak widzieliście, te fanciki. No i co? Kolejny wypadzik, kolejny filmik. Wlatuje w czwartek. Dzięki za oglądanie. Fajnie jak zostawicie coś po sobie, jakiegoś subika, przede wszystkim łapeczkę dla motywacji, dla zasięgów. Komentarz mile widziany. I co? Widzimy się w czwartek przy kolejnym filmie. Zrobimy film z magnesu tym razem. I lecimy dalej. Trzymajcie się. Pozdro, piona.